Do obiadu szło dobrze, proszę Państwa. No niestety, opona nie wytrzymała. Mamy tutaj Continentale i ten. No i skończyły się. A co, przejeżdża?
No, ale zaczęło ładnie iść, bo dociążył trochę.
A. A czemu odpala?
Co? No bo będziemy go przestawiać, bo...
Czemu odpala?
Ale teraz zaczęło...
A żeby w błocie nie było, nie?
No, żeby go tu przestawił. Poczekaj jeszcze, bo ładnie idzie. Ale to będzie niepotrzebne.
Tutaj jakby się wam kiedyś przydarzyło taka akcja jak dzisiaj nam, że opona się rozdupcyła, to macie tutaj wulkanizację <laughs> polową, znaczy ogólnie mobilna, tak? Mobilna wulkanizacja, proszę Państwa. To sobie zapiszcie sobie ten numer. Jakbyście tutaj w okolicy potrzebowali te rejony powiatu chociwelskiego, goleniowskiego, stargardzkiego, nowogardzkiego, Szczecin nawet, to tutaj chłopaki przyjadą i szybko ogarną. Sprzęt jest, prąd jest i gitara. Do obiadu szło dobrze. No i dzień, proszę Państwa, dziś dobiega końca. W końcu powiem wam, że jestem wymordowany. Zrobiliśmy z mamą i żoną i tatą w sumie pastucha całego. Dookoła ogrodziliśmy pastuchem. I co jeszcze? No i po drodze atrakcje. Trochę tam drzewa jeszcze na przyczepę rzucili, bo to gałęzie pospadały. Co tam jeszcze? No skakanie w tą z powrotem z przyczepy, no ten groszek trzeba było tam sięgać samemu, byłem akurat sam. I ta przygoda z oponą. Także trochę dzisiaj było takich przeszkód. No ale to nic. Przeszkody są po to, żeby je pokonywać. No i teraz przyjechali drapakiem w tą z powrotem. A po to, żeby później z tym alienem nie skakać sobie jak ping-pong. W sumie nie jest tak źle, tam on mocno nie odczuwa, no ale jak będzie wyrównane, no to też inaczej się to robi. Poza tym poprzeczniaki mamy strasznie zjeżdżone. Się zawsze po nich jeździ. I ten. I lepiej to zruszyć, lepiej pług wchodzi, wtedy to wszystko równiej jest. Ale powiem wam, że i tak to bardzo fajnie równo wszystko chodzi, tak jak trzeba.
Powolutku musimy jechać, bo jak jedziemy szybciej, to drapak robi te wielkie dziury, takie rowy. Więc lepiej powoli i tak trochę rzuca. Brat się wprawił w to zawracanie, powiem wam, że to szybko mu idzie. O, ale rzuca, trochę ciepie. O, pyk. Do góry aliena. Pług do góry. Tylko to mamy klin, akurat jeszcze pod takim złym kątem. I no trzeba troszeczkę więcej się namęczyć, żeby zawrócić z tym pługiem i alienem, ale to nie jest tak źle i tak w ogóle. I tak mu to w miarę szybko idzie. <clears throat> No i aliena. Nie puszcza aliena sobie. No i tyle. I jedzie z powrotem. Łoże. No i orze, jedzie. Nawet szybko, bo 9 na godzinę jeździ ponad. No a ja sobie bardzo powoli, żeby tych dziur nie porobić. Powolutku. Wgryziemy się. Będzie pług miał lżej. Bo będzie się po wierzchu inaczej ślizgał nam. Dobra, tyle na dziś, proszę Państwa. Dzień pełen wrażeń. Też sporo roboty zrobiliśmy, bo jak widzicie, kawał pola zasiane jest 10 hektarów, wczoraj 4, dzisiaj 6, ale no dużo było takich pierdół. A to z ciągnikiem z tą pogodą zeszło prawie 3 godziny, więc już byśmy pewnie byli w domu, odpoczywali, a tak o, zawsze coś. No niestety, czas na zmiany, czas na zmianę opon. Trzeba pomyśleć o tym. Na razie w sumie może niekoniecznie na czas zmiany, ale może teraz wytrzyma, wiecie. No, zostały włożone dwie dętki, więc chłopaki fajnie to zrobili, szybko ogarnęli się. Trochę to kosztowało, no ale lepiej tak niż... No byśmy teraz dzisiaj nie dokończyli na pewno. A mi się wydaje, że dokończymy to, bo to poprzeczniaki pójdą szybko dosyć. Tym bardziej, że ja tak ładnie wyrównam, to wtedy będzie się miło robiło. Także można robić po nocy.
Wtedy można robić po nocy. A poza tym szpini kończ ostatni. No i poprzeczniaki, no i to poprzeczniaki pójdą szybko, bo to praktycznie będzie, chyba nawet nie będzie tutaj ten. Tylko prosto, trochę skręci kołami i jakoś to będzie. Dobra, na razie. Nie tak źle, bez skrobaków. No i jedzie, ruszył, proszę państwa, ruszył. I jak obstawiacie, przejedzie czy nie przejedzie? Deutz. Powiem wam, że mało kiedy go coś zatrzymało, no ale kiedyś może nadejść ta chwila, tym bardziej, że tu ma aliena. I ten alien jednak pcha trochę go, tak? Znaczy no...